Z uwagi na fakt, że w tej sprawie nie zapadł jeszcze żaden wyrok, niektóre okoliczności oraz dane identyfikujące zostały zmienione. Dopóki nie zapadnie prawomocny wyrok sądu, obowiązuje zasada domniemania niewinności. Tak jak wspomniałem, w tej sprawie, bardzo świeżej sprawie, nie zapadł żaden wyrok i być może nie zapadnie nigdy, choć sprawca ma się świetnie i wcale tego nie ukrywa. Jest to jedna z trudniejszych spraw, jakie opisuję. Ofiara doznała niewyobrażalnego cierpienia. Sprawca wpadł w ręce śledczych, a ci są całkowicie bezradni. Ile może znieść jedna osoba? Ten odcinek pokaże Wam, jak ciężkie może być życie dziesięcioletniej dziewczynki. Zanim zaczniemy ten podcast, zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału, bo w ten sposób wspieracie jego rozwój. To dzięki Wam publikuję 4 odcinki w tygodniu, bo jak pamiętacie, w poniedziałki również pojawia się nowa historia na kanale kryminalnym. Zapraszam Was też do odwiedzenia mojego sklepu pod adresem kanalkryminalny.pl. Znajdziecie tam wiele artykułów przygotowanych specjalnie dla fanów kanału kryminalnego, w tym kawa, której ziarna osobiście wybierałem. Zajrzyjcie koniecznie, a ja zapraszam Was na dzisiejszy podcast. Ostrzegam, podcast niezwykle wzruszający. W niewielkiej niemieckiej miejscowości, około 10 km od granicy z Czechami, mieszkała rodzina D. Mąż, żona i dwójka dzieci. 3-letnia Laura i jej młodszy brat Karol. Rodzice kilka lat wcześniej kupili dom jednorodzinny i wiedli spokojne życie. Oboje byli rodowitymi obywatelami Niemiec, oboje też pracowali. Mężczyzna zatrudniony był jako pracownik budowlany. Co prawda nie wylewał za kołnierz, ale trudno mu odmówić opiekuńczości. W domu lodówka zawsze była pełna, dzieci nosiły modne ubrania, a rachunki były płacone na czas. Kobieta pracowała w jednej z sieciowych drogerii. Wydawało się, że rodzina wiedzie spokojne, ustabilizowane życie. Jednak z każdym kolejnym rokiem w ich małżeństwie działo się coraz gorzej. Kłócili się, a każdą kłótnię prowokowała ona. Wtedy pakowała walizki i wyjeżdżała na kilka dni, nie mówiąc gdzie i z kim spędza czas.
Początkowo jej mąż nie zastanawiał się nad tym wszystkim. Jednak któregoś dnia podczas szczerej rozmowy z kolegą zaczął łączyć niektóre fakty. Jego żona zawsze wszczynała awantury, kiedy dostała zgodę na kilka dni wolnego od pracy. Zatem musiała przygotowywać się do wyjazdu. Jego czas nie był nigdy przypadkowy, bo wiele rzeczy na wyjazd miała już przygotowane wcześniej. Nigdy nie pojechała do rodziny czy do wspólnych znajomych, bo on to sprawdzał. Nigdy też nie tłumaczyła się z tego, gdzie pojechała, gdzie nocowała i dlaczego tak postąpiła. Bo tak naprawdę nie miała żadnego powodu wyjeżdżać z domu. Na ogół kłótnie były błahe i dotyczyły nawet złego wyboru produktów spożywczych. Kobieta rozpakowywała reklamówki, wyjęła kilka rzeczy i wszczęła awanturę, po której pakowała się i wyjeżdżała na weekend, twierdząc, że tak dłużej żyć nie może. Gdy nie miała powodów do kłótni, wracała pamięcią do przeszłości i wybierała coś, co teraz dla niej było najbardziej odpowiednie. Każdy powód był dobry, aby zniknąć na kilka dni. W tym czasie ojciec opiekował się swoimi dziećmi. Karol i Laura dorastali i rozumieli coraz więcej. To ojciec był dla nich najważniejszy i to do niego przychodzili przed snem. Aż do dnia, gdy Laura osiągnęła 7 lat. Wtedy niespodziewanie matka oświadczyła, że wyprowadza się z dziećmi i wnosi o rozwód. Tak też się stało. Spakowała rzeczy i wyniosła się do wynajmowanego mieszkania. Wkrótce para rozwiodła się. Ojciec dwojga dzieci był załamany tą decyzją. Choć do żony nie czuł zupełnie nic od dawna, to dzieci kochał. Chciał się nimi opiekować i bał się, że pod opieką nieodpowiedzialnej matki nie zaznają spokoju. Dlatego walczył o opiekę nad maluchami, ale sąd był nieugięty. Dzieci mają zostać pod opieką matki i na tym sprawę zamknięto. Mężczyzna korzystał z prawa do widzeń, zabierał syna i córkę na weekendy. Wtedy miał okazję dowiedzieć się, co u nich słychać, jak sobie radzą w szkole. Te rozmowy były niepokojące. Laura narzekała, że mama zapomina o niej i bracie i zajmuje się tylko nowym tatą. Jednak to nie było najgorsze, co usłyszał. Po pewnym czasie zaczął dostrzegać na ciałach swoich dzieci niepokojące siniaki. Wypytywał chłopca, ale ten był zbyt przestraszony i nie chciał rozmawiać. Laura wyjawiła mu prawdę. To nowy partner matki bije dzieci, gdy te są zbyt głośne albo coś nabroją.
Następnego dnia mężczyzna odwiózł swoje maluchy do domu i wszedł rozmówić się z partnerem matki. Powiedział, że jeżeli jeszcze raz dowie się, że ten podniósł choćby głos na jego dzieci, to wróci tu i zrobi porządek. Mężczyzna wyszedł z domu i czekał na kolejne widzenie. Niestety swoich dzieci nie mógł już zobaczyć. W czasie, kiedy czekał na kolejne spotkanie, doszło do poważnej awantury. Sąsiedzi wezwali policję, a funkcjonariusze stwierdzili, że dzieci są ofiarami przemocy domowej. Tego samego dnia zabrali je od matki i jej partnera i umieścili w placówce wychowawczej. Z ojcem biologicznym nikt nie chciał nawet rozmawiać. Argumenty, aby to on wziął pod opiekę swoje własne dzieci, były ignorowane, a sędzia wydał dyspozycję umieszczenia Laury i Karola w domu dziecka, zmuszając tym samym do wszczęcia procedury odzyskania dzieci przez ich ojca. Dla wówczas ośmiolatki i jej młodszego brata to był prawdziwy dramat. Z dnia na dzień zostali odseparowani od rodziców do miejsca, w którym nie czuli się bezpiecznie. Panowała tam napięta atmosfera. Inne dzieci przyglądały się im jak jakimś dziwolągom, co potęgowało strach. Wśród opiekunów również nie było tej wyczuwalnej przez małe dzieci dobroci. Panował strach, niepewność i warunki życia, których dotąd nie znali. Mijały kolejne tygodnie, miesiące i lata. Ojciec walczył z biurokracją, a matka została pozbawiona praw rodzicielskich. Ojczym usłyszał zarzuty znęcania się nad małoletnimi, a matka za bierne przyglądanie się krzywdom własnych dzieci. W tym wszystkim tylko Karol i Laura zostali pozostawieni na łasce obcych ludzi. Jest początek kwietnia 2023 roku. Ojciec Laury i Karola przyjechał po swoje dzieci, aby zabrać je do siebie na święta wielkanocne. Wszystko było już przygotowane, a władze ośrodka zgodziły się na przepustkę dla dzieciaków. Karol czekał już z tatą w holu, ale Laury nigdzie nie było. Był to dzień, w którym źle się czuła. Tego dnia jej grupa pojechała na wycieczkę do pobliskiej Pragi, ale dziesięciolatka postanowiła zostać w pokoju. Była osłabiona i wiedziała, że wycieczka będzie dla niej udręką, a nie przyjemnością. Wraz z nią zostało kilkoro innych domowników domu dziecka.
Poddenerwowana długą nieobecnością dziewczynki opiekunka postanowiła pójść do jej pokoju i sprawdzić, co się dzieje. Gdy otworzyła drzwi, zamarła z przerażenia. Jej krzyk zaalarmował resztę. Ludzie wbiegali do pokoju, z którego dochodził rozpaczliwy dźwięk. Wychowawczynie szybko odizolowały dzieci od tego miejsca. Wszyscy biegali w popłochu. Tylko ojciec Laury klęczał przy jej łóżku i zanosił się z płaczu. Po chwili na miejscu zjawiła się policja. Śledczy zabezpieczyli pokój, aby nie dopuścić do zatarcia wszystkich śladów. Technicy kryminalistyki przystąpili do swoich czynności. Na łóżku leżała dziesięciolatka. Od pasa w dół była naga. Jej ubranie leżało obok łóżka. Na jej szyi znajdowały się zadrapania i ślady wskazujące na duszenie. Można było też stwierdzić seksualny motyw tej zbrodni. Pytanie brzmiało, kto mógł dopuścić się tego haniebnego czynu. Zebrano odciski palców, ślady genetyczne i zapachowe. Zabezpieczono krew, która znajdowała się na pościeli, a także dokładnie sfotografowano całe pomieszczenie. To, co rzucało się w oczy, to otwarte na oścież okno. Co prawda, pokój Laury znajdował się na pierwszej kondygnacji, ale tuż pod nim był garaż, więc dla sprawnego dorosłego człowieka wejście przez okno do pomieszczenia nie stanowiło żadnego problemu. Śledczy przesłuchali personel. Sprawę ułatwiał fakt, że większość dzieci w chwili wydarzenia nie było w obiekcie. Wycieczka miała zakończyć się następnego dnia, dlatego ilość opiekunów także była niewielka. 4 osoby odpowiedzialne za dopilnowanie 16 dzieci, rozlokowanych na 3 kondygnacjach budynku. Dyrektor domu dziecka wyjaśnił, że dzieci są podzielone na grupy, a każda z nich zajmuje oddzielną przestrzeń. Piętra podzielone są na kategorie wiekowe i im młodsze dzieci, tym niżej mieszkają. Każde piętro podzielone jest na skrzydła, prawe i lewe. Jedno zajmują tylko dziewczynki, drugie należy do chłopców. Na piętrze, na którym doszło do zbrodni, przebywało 8 osób, w tym opiekun i opiekunka. Charakter morderstwa pozwalał śledczym na wyeliminowanie z grona podejrzanych przebywające tam dzieci. Trudno było sobie wyobrazić, aby dziesięciolatek mógł napaść na rówieśniczkę, wykorzystać ją i po wszystkim zamordować. Policja swoją uwagę skupiła na opiekunie i wspomnianym wcześniej oknie.
Sekcja zwłok odpowiedziała na wiele pytań. Po pierwsze, motyw zbrodni został słusznie przyjęty przez detektywów. Przed śmiercią doszło do wykorzystania, a sprawca zostawił swój ślad genetyczny. To oznaczało, że policja mogła skutecznie eliminować kolejnych podejrzanych. Na tej podstawie z listy skreślono nazwisko opiekuna. Policja dysponowała jeszcze jednym śladem. Z szyi ofiary pobrano również ślad genetyczny, ale uznano, że ten wydobyty z ciała ofiary jest wystarczający i bardziej wiarygodny. Przez kolejnych kilka dni śledczy dwoili się i troili, aby złapać przestępcę, który dopuścił się tego obrzydliwego czynu. Wiele do sprawy wniosły nagrania z monitoringu. To na nim widać było postać mężczyzny, który podszedł w okolice garażu znajdującego się pod oknem od pokoju Laury. A po 15 minutach ten sam człowiek ucieka w stronę pobliskiego parku. Choć policja nie dysponowała ujęciem na sam garaż, wiedziała, że szuka tego właśnie mężczyzny. Rozpoczęły się poszukiwania. Najpierw sprawdzono cały teren parku. Przepytano kilkanaście osób, ale nikt nie był w stanie pomóc. Wtedy też napłynęła wiadomość z laboratorium. Okazuje się, że w bazie danych znajduje się zarejestrowany człowiek, którego DNA pasuje w 100%. To on jest sprawcą tego brutalnego przestępstwa. Leon G. pochodził z tego samego miasteczka. Skończył tam szkołę podstawową, następnie średnią. Po szkole, w której nie był prymusem, postanowił poszukać szczęścia w Monachium. Jednak pobyt w stolicy Bawarii zakończył się dla niego 5-letnią odsiadką. Podczas jednej z zabaw zwabił pijaną nastolatkę i ją wykorzystał. Kobieta zgłosiła sprawę na policję, policja szybko namierzyła i zatrzymała sprawcę. W dodatku mężczyzna był poszukiwany za serię włamań do domów na terenie całego landu. Śledczy aresztowali go w mieszkaniu, które wynajmował. Choć początkowo wszystkiemu zaprzeczał, to argument o śladach genetycznych, jakie pozostawił na miejscu zbrodni, zaczęły do niego przemawiać. Mężczyzna wyjaśnił, że wiedział, że tego dnia dzieci pojechały na wycieczkę. Zauważył otwarte okno na pierwszym piętrze tuż nad garażem. Pomyślał, że to łatwa okazja do wzbogacenia się. Dzieci na pewno zostawiły jakieś sprzęty, które łatwo można upłynnić.
Postanowił więc, że podstawi małą drabinę, wdrapie się na garaż i w ten sposób wejdzie do budynku. Był przekonany, że nikogo nie będzie, a on zabierze najbardziej wartościowe rzeczy i zniknie. Ale gdy wszedł do środka, zauważył leżącą na łóżku dziesięciolatkę. Nie umiał się powstrzymać. Najpierw nastraszył ją, aby nie krzyczała. Powiedział, że ma nóż i użyje go, gdy ta tylko wezwie pomocy. To był blef, bo nie miał żadnej broni. Ale groźba skutecznie podziałała i dziewczynka zaczęła wypełniać jego polecenia. Mężczyzna kazał jej ściągnąć dolną część garderoby i wtedy doszło do kontaktu. Po wszystkim zagroził, że jeśli komuś o tym powie, wróci i zrobi jeszcze raz to samo, ale znacznie bardziej boleśnie. Po wszystkim wyszedł tą samą drogą, którą przyszedł. Wszystko w tej historii wydawało się do siebie pasować. Wszystko poza tym, że Laura nie żyła. Mężczyzna zbladł, gdy o tym usłyszał. Tłumaczył, że po wszystkim rozmawiał z nią, że usiadła na łóżku i płakała, gdy wychodził. Nawet zrobiło mu się jej żal, ale było już za późno. Leon G. zaprzeczał, aby miał cokolwiek wspólnego z morderstwem. Nawet zastanawiał się, czy podczas zbliżenia nie doprowadził do jakichś uszkodzeń wewnątrz ciała. Ale gdy śledczy powiedzieli, że przyczyną zgonu było uduszenie, mężczyzna nabrał pewności, że to nie on stoi za morderstwem. Policjanci zajmujący się sprawą byli zmieszani. Z jednej strony mężczyzna wydawał się wiarygodny i jego historia była spójna. Z drugiej hipoteza, że udusił Laurę podczas stosunku, najbardziej pasowała. Dopiero wtedy śledczy sięgnęli po analizę śladów genetycznych zabezpieczonych z szyi ofiary. Okazało się, że nie pasują do profilu DNA Leona G. Zatem sprawców było dwóch. Leon G. zaprzeczał. Poza tym na nagraniach z kamer było widać tylko jednego człowieka. Sprawa zaczęła robić się coraz bardziej zagadkowa. Według ustaleń Leon G. wszedł przez okno i wykorzystał Laurę, po czym uciekł, a wtedy przyszedł drugi sprawca, żeby ją zamordować. To brzmi irracjonalnie, ale w policji nie ma irracjonalnych hipotez. Każda, nawet ta najmniej prawdopodobna, musi zostać sprawdzona.
Detektywi wrócili do domu dziecka. Znów pod lupę wzięli wychowawcę, ale jego ślad DNA nie pasował do zabezpieczonego. W bazie danych nie było również śladu do porównania, dlatego śledczy musieli szukać po omacku. Jako że gwałt był już rozwiązany, a sprawca siedział w areszcie, teraz szukano mordercy. Nim mógł być praktycznie każdy. Kolejni podejrzani zostali skreśleni z listy. Każda dorosła osoba, która w chwili popełnienia przestępstwa przebywała w budynku, została dokładnie sprawdzona. Żadna z nich nie była mordercą. Wtedy śledczy zwrócili uwagę na jednego z podopiecznych. Adam W. zachowywał się podejrzanie. Unikał śledczych, trzęsły mu się ręce, gdy zadawano mu najbardziej błahe pytania. Policja postanowiła skupić się na nim. Jedenastolatek pochodził z patologicznej rodziny alkoholików. Do ośrodka trafił, gdy miał 8 lat. Stało się to po tym, jak jego ojciec udusił matkę, a po wszystkim odebrał sobie życie. Chłopcem najpierw zaopiekowała się babcia, ale jego zachowanie było naganne, więc umieszczono go w domu dziecka. Podczas pierwszej rozmowy z policjantami chłopak przyznał się do zabicia koleżanki. Według jego wersji wydarzeń, gdy wszedł do pokoju, ta siedziała na łóżku i płakała. Poszedł tam, bo nudził się i chciał z kimś pogadać. Na wycieczkę nie pojechał, bo miał karę za złe zachowanie, co wywołało w nim frustrację. Gdy wszedł do pokoju, Laura kazała mu wyjść. Ale chłopak nie posłuchał. Zauważył krew i to, że dziewczyna jest częściowo rozebrana. Ta ponownie kazała mu wyjść z pokoju, przy czym użyła niecenzuralnych słów, które go rozzłościły. Wtedy Adam rzucił się na nią, zacisnął dłonie na jej szyi i udusił. Po wszystkim ułożył ciało na łóżku i wrócił do swojego pokoju. Ślad genetyczny zabezpieczony na szyi ofiary potwierdził te wyjaśnienia. Problem w tym, że chłopak ma 11 lat, a więc nie odpowiada prawnie za swoje czyny. W Niemczech nie można sądzić osoby poniżej 14 roku życia, zatem Adam G. nie poniesie żadnej odpowiedzialności karnej za to, co zrobił. Ta sprawa jest niezwykle bulwersująca. Osoba, która od dziecka przeżywała dramat, gdy została odseparowana od ojca, którego bardzo kochała. Padła ofiarą dwóch niezależnych od siebie przestępstw w ciągu kilkudziesięciu minut.
Aż strach pomyśleć, co siedzi w głowie 11-latka, który świadomie odbiera życie i wie, że nie poniesie za to żadnej konsekwencji. Czy tak powinno działać prawo? Skoro był wystarczająco dorosły, aby zabić, czy jest zbyt młody, żeby odpowiedzieć za swoje czyny? To pytanie zostawiam bez odpowiedzi. Ja już się z wami żegnam i zapraszam na kolejny odcinek na kanale kryminalnym. Życzę wam spokojnego i bezpiecznego tygodnia. Do usłyszenia.